Może bateria? Nie, bateria cała niby jest. Źle pojechałem. Słucham?
Za jedną milę będziemy na 46A zjazd, na 59 North zjeżdżać.
46A?
Tak, tutaj.
Jezus Maria.
Wjechał prawo, nie widziałeś? To z prawej. Czy widziałeś?
No też patrzę, no widziałam, ale...
Musiałem przyspieszyć.
Na 10 East San Antonio mamy się kierować.
O, to tam też można było. No dobrze. Bo źle pojechałem, ale to widzę, że z tej strony też można. 10 East?
Tak.
East?
East.
Niemożliwe, źle. West musi być.
Na razie tak pokazuje.
No nie pokazuję. East to nie jest San Antonio. East to jest Beaumont. San Antonio to jest West.
A, bo jest tak, 10 East i San Antonio W. Czyli to tak...
No, West, no. Bo to jest, widzisz, dwa, to jest zjazd, który ma jedno i drugie.
Tak. Mm.
No i teraz San Antonio.
Tak. No to zaskoczyła West San Antonio. Mamy tutaj zostać i za 15 mil chyba będzie zjazd 754.
Aha, to już jesteśmy na tej. Tylko ja chciałem. Czyś nie wiem, jaka byłaby różnica? Ja nie kumam dalej tej obwodnicy tej dookoła tego.
No bo tu jest tego trochę dużo. Co to za... To może...
Chodzi o to, czy pojedziesz w jedną stronę na 4 piątką, czy w drugą stronę 4 piątką, to za chwilę jest zjazd na dziesiątkę.
Mhm.
Jakoś tak to jest dziwnie zrobione. Ale troszkę chyba nadrobiliśmy kilka kilometrów, mi się wydaje. Ale mogę być w błędzie.
A skarbie wystarczy, że zapamiętamy, który to jest zjazd, wiesz?
No, 7, 5, 4.
7, 5, 4. A tutaj do domu też mamy zjazd. I dlatego tutaj był, z tej strony tam.
Tutaj? O.
Dlatego troszkę nadrobiliśmy, można było, wiesz, pojechać tam jednak na północ, to byłoby szybciej.
Mhm. Jak widziałam na stronie, <clears throat> jaki oni tam mają sprzęt w tej klinice, to jest masakra, naprawdę.
Tak?
Powiem ci, że odechciewa mi się kręcenia filmów teraz na YouTubie.
Tak?
No.
Dlaczego?
No przez to marudzenie ciągłe.
Ale to widzisz, tyle razy mówili, że nie będziesz tego czytał w ogóle i słuchał.
No właśnie dlatego...
No sobie tak, nie krytyk. Myślę, że oni się tym przejmują, robią swoje po prostu. I nie czytaj.
No właśnie chyba dlatego chyba nie będę w ogóle czytał. Jak ktoś chce ze mną porozmawiać, to ten...
Dokładnie.
To niech wejdzie na TeamSpeaka.
Nie masz racji, nie czytaj tego, albo w ogóle wyłącz dawanie komentarzy.
Znaczy jakbym wyłączył, to pewnie będą szczęśliwi ci, którzy tam, wiesz, którzy tam marudzili. Dlatego nie wyłączę, niech sobie piszą, niech marnują czas.
A niech się kłócą między sobą.
Tak, dokładnie, niech się między sobą kłócą, a ja tego zwyczajnie nie będę czytał.
Nie wchodź tam i nie czytaj.
No. Nie, bo powaga, Niekryty nigdy nie czytał i dobrze na tym wyszedł, bo ja by się przejmował.
Przecież jak on by miał to wszystko czytać, to on by musiał nic innego nie robić, tylko czytać komentarze i odpisywać i tłumaczyć się.
Ja...
A z czego? On robi sobie swoje i ty też sobie rób swoje, kochanie.
Zgadza się. A pamiętam, że też pod niektórymi filmami jechali po nim, że się sprzedał, że to, że tamto, ani jednego komentarza nie pisał.
A pewnie, że tak. On ma... A już tyle razy mówię, że nie będziesz czytał, a jednak czytasz. Ja już przestałam czytać. Czasem tam przeczytam, ale nawet mi się już nie...
Znaczy nie, że tam czytam, żeby banować takich idiotów, no nie? Ale
Ale co będziesz banował? Słuchaj, żeby ich banować, to musisz czytać, tak?
to marnuje czas na to. No wiem właśnie. Właśnie, może musimy tego Easy Taga. Gdzie to można kupić? Na stacji benzynowej?
No podejrzewam, że w Krogerze, tak jak ci mówiłam, tam gdzie można kupić te money ordery, tak?
W Krogerze, aha. Jak tam będziemy następnym razem, to sprawdzimy od razu. Ale, no właśnie widziałem, nie wiem, co on wymyślił.
Widziałeś go? Jak? Ale ty myślałam, że mu wpierdzieli teraz.
A bo mu się spieszyło do zjazdu teraz.
Możliwe.
Sorki, ja ciągle zapominam, jaki to numer zjazdu, więc jak coś to...
7, 5, 4.
Ale jak coś to mi przypomnisz, dobrze?
Okej? Co 7 mil. O Jezu. Się boję. Coś tam na tej stronie było napisane, że Że jak coś tam robią, to usypiają w ogóle i bla, bla, bla.
Znaczy do niektórych rzeczy na pewno, takich chirurgicznych.
<clears throat>
W twoim przypadku nie wiem, czy będą musieli cię, wiesz,
No to będzie znieczulenie, pobijać się, na pewno nie takie całkowite uspanie, tak? To, co mi w Polsce robili przecież, no to dawali mi ogólne znieczulenie, tak? Ja po prostu pół głowy nie czułam, ale nie usypiali mnie tak całkiem.
no ogólne, czyli już, ale patrz, jak piękna ciężarówka po prawej. O, masakra, duża.
No, no.
Chyba za duża, żeby jeździć sam. Nie wiem, czy ona może jeździć po drogach takich normalnych? Czy to jest tylko do kopalni odkrywkowej?
O, i tak.
O, policaje. Zaraz będą nas wyprzedzać. Ciekawe, czy to jest prywatny samochód? Nie, policja. Właściwie to szeryf. <laughs> Dalej nie wiem, czym to się różni.
Tak.
Szeryf, policja, jakieś. Tego jest chyba z 4 czy 5 rodzajów.
U nas masz co? Policja i straż miejska, tak? A tutaj jest tylko jeszcze plus 3. Różne. Jeszcze trochę. Mati mi fajną pałkę skrafcił. <laughs> Fajnie to brzmi. <laughs>
<laughs> A to krawci?
Tak, no dlatego on już ma prawie na maksa kwestię, wiesz? Jeśli chodzi o broń.
To ile on gra? Ma dużo.
Nie gra dużo właśnie.
Nie?
Nie, powiem ci, że w tej grze jak trafisz na dobry dzień, eventy jeden po drugim, czasem dwa naraz robisz.
To sprawnie mu to idzie.
Ostatnio robiliśmy w jednym miejscu 4, to moment to leci. On jeszcze sobie skrafcił takie jedzonko, co mu expa dawało.
Aha.
Więc to poleciało bardzo szybko. I jaka różnica? Tą, którą on mi skrafcił, powiedzmy, że łączny koszt był 5 golda.
No.
A ta egzotyczna, która ma te same staty, tylko wygląda inaczej, tak? I się świeci i coś tam, identyczne staty 30 golda.
30 i tak tanio, bo były po 1000.
No teraz są po 30, no ale to wiesz, ona się tylko łączy, tak,
A to tylko wygląd ma. Ale to te całkiem takie wypasione, te egzotyczne, to kosztują też 30 golda? Chyba więcej.
jeśli chodzi o staffa, to 30.
Bo wiem, że one statystyki mają identyczne, tylko te egzotyczne mają efekty graficzne takie dodatkowe, jakieś tam świecą.
One się fajne są, ładne, po tym co ja mam, to ona strasznie wygląda. Nie, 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 nieładnie, się nieładnie. Wygląda, jakbym miała muszlę na plecach, taką patyk i na końcu muszelkę, nie?
To specjalnie tak zrobili. No, a wiem, że te egzotyczne to właśnie jakieś takie efekty specjalne mają, ale za 30 golda to wiesz, to jest tanio, bo wiem, że były po 1000.
A ładnie, takie fajnie się, tylko że te 1000, może cały sprzęt, bo są jeszcze egzotyczne ubrania.
Nie, po 1000. Najpierw były po 2000 golda, ale nikt tyle nie miał, to potem 1500, a potem po 1000.
A. To widocznie cena spadła, coraz więcej osób już, wiesz, krawci albo ja nie wiem co tam.
Znaczy tego się nie da wykrafić, to trzeba, to jest bardzo długa droga, żeby to, trzeba też krawcić, ale ogólnie jakieś 2 miesiące roboty, żeby tą broń zrobić.
Aha. Mm. Wow.
Znaczy, gdyby ona była naprawdę miała staty dużo, dużo lepsze.
Nie ma w ogóle, ma takie same staty, identyczne.
Takie same ma właśnie, o to chodzi. To byłabym w stanie te 30 golda za nią dać, bo już więcej bym nigdy broni nie zmieniała.
Ale...
Mam max level i fajnie by było, ale no cena jest za droga dla wyglądu.
Nie minęliśmy? Czekaj,
Nie, 7, 5, za 3 mile.
jakie to jest 7, 5, a, bo
754 na Kirkwood.
bo tutaj maleją te numery, okej, 7, 5, 6. Naprawdę, tutaj do pracy jadę.
Tak?
Tak.
Możesz sobie pomalutku już zmieniać pasy, bo to...
No nawet nie wiem, czy to nie będzie ten sam zjazd praktycznie, co do mnie do pracy.
No. Bo to jest gdzieś koło twojej pracy, może faktycznie, że to samo. Kirkwood Road. Tutaj wtedy ten telefon zostawiłam, gdzieś tu.
Tak, Rooms to go.
No. I tutaj jest ten Kombi USA, ten sklep taki, co kupowałeś tę klawiaturę.
Był?
On jest no, na tej drodze obok.
7, 5, 6.
2 mile jeszcze jest troszkę.
Sports Authority. Willcrest Drive.
Kirkwood.
Co mi to?
Zaraz jak zjedziemy, to 5 minut mi pokazuje, tylko nie wiem, czy ja dobrze wpisałam adres. Ja wpisałam ten cały numer oprócz tego Suite 100, ale to jest chyba
Dokładnie. 100 to jest numer apartamentu, to jest jakby numer tego tam gabinetu.
apartamentu. No to czyli dobrze. Czyli jak zjedziemy, to będzie zaraz po zjeździe. No 5 minut mamy, więc będzie 5 minut. Love the Home Depot. Neighborhood.
Wyprzedzę tą ciężarówkę jeszcze.
Nie, mówisz? Nie, spoko, mamy czas.
Patrz, jak wysoki tutaj jest wiadukt nad nami.
O, no. To jest niepotrzebnie, prawda?
Jest Kirkwood za jedną milę.
No, dokładnie. Wood jako las, czy jako drzewo? Wood jako las, czy jak?
Wood.
Drewno?
Kirkwood? Wood to jako...
Samo wood. Robin, a nie, wood.
Bardziej jako taka, nie wiem, jako las, ale taki mały, taki zagajnik może.
Aha, aha.
Chociaż też może być znaczenie drewno, w sumie nie wiem jak to. Bo od kontekstu zdania zależy.
To idziemy do lasu. <laughs> Jaki
No bo tu już się zaczynałem przecież po prawej, po lewej, pamiętasz Cypress tam jest tam po prawej.
Racja, no.
I tutaj jest ten Kirkwood. Kirkwood Road.
Tak się robi.
A potem w lewo czy w prawo będzie?
Już muszę zmniejszyć. Będzie w lewo.
W moją stronę czy w twoją?
Twoją. Znaczy się, jak tak spojrzę, tak, tam.
A to jest tutaj, czyli to jest nawrócić trzeba bardziej, dobra. O, a ja jedę jeszcze dalej. Na Dairy Ashford. Czyli kolejnym zjazdem to piszesz?
Tutaj będą się łączyć dwie drogi.
To już mi pokaż lepiej.
Interstate.
No.
No to może sobie zobacz, bo ja ci źle powiem. Znowu mi będziesz kopał po nerwach.
A do mnie do pracy to jeszcze jeden zjazd masz już.
O.
Jeden zjazd dalej. Dobra.
Kawałeczek jednak masz. Chociaż nie, bo my teraz robiliśmy taką pętlę troszeczkę.
No wiem, dlatego... No ale to i tak się jedzie prawie tyle samo.
No jedź, jedź.
Nawrócić i co dalej?
Nawrócić i przelicza. I 50 stóp na kilku, gdy jesteśmy na kilku. Zaraz ci powiem. O, teraz będzie w lewo na street.
W prawo. Na pewno, bo w lewo nie mogę jechać.
Teraz. O, w prawo na Manchester? Manchester? Tu, teraz.
To jest tutaj?
Tu gdzieś, to jest chyba to.
Czekaj. Tutaj coś jest takiego.
No.
Jaki to jest numer w ogóle? Bo najważniejszy dla mnie numer jest.
Numer teraz budynku?
Tak, 11 601.
13750.
13? To gdzie my jesteśmy? Jesteśmy zupełnie gdzie indziej. To jest 11 601.
No to czekaj, to kawałeczek jeszcze dalej, no bo tutaj widać, że jeszcze...
Znaczy nie kawałeczek, bo to jest nieparzysta, a to jest parzysta.
No ale widzisz, że na nawigacji jesteśmy prawie w tym miejscu już.
Czekaj. Bez sensu. Chyba że tutaj bardzo dużo numerów jest, a tego nie widać na nawigacji.
Możliwe.
Tu się da wyjechać?
Nam pokazuje, że na Manchester mamy w lewo.
Da się tu wjechać?
Nie. Gdzie?
Da się.
To jest... Nie jest to, to jest to. Nie. Clinical, Advanced Clinical.
11, no to maleją.
Musimy tam skręcić, tą ulicę zaraz, tak.
Tak?
W prawo na Manchester Drive i to będzie West.
Gdzie to jest Manchester? To jest West Forest.
Widzisz, tu jest 11 511, a my mamy 13 500, 750.
A tam mamy 13 500.
Że niby tu mamy zjechać i to będzie tu.
Gdzie? Tu jest parking.
To wygląda, że tu.
Nie możemy tutaj.
Pan czy
Manchester. Tu jest coś takiego, jakaś ulica.
tu.
Tu jest Manchester. Aha.
No to właśnie tutaj. I to jest to.
To?
No niby jesteśmy na miejscu. Kurde.
No jest 11 451, no to nie jest tu.
Gdzieś wpiszemy jeszcze raz, może to źle wpisałam. Ta nawigacja, zobacz, teraz pokazuje. Teraz nam pokazuje na
No w lewo, tak?
Manchester i teraz w lewo na Brightoak.
No tu jest.
Brightoak w lewo.
Daj mi to jeszcze.
To jest to, dokładnie to. A dziwny to numer, no nie? Tak.
To czekaj, to nawrócę i tam zaparkuję.
Wyłączę. Okay.
Co to młyneczek?
<clears throat> No, dokładnie. Dental coś tam. O Jezu. Jest.